No i cały czas obciera. Kurde, ten próg tak mi się trochę nie podoba. Myślę, że można by go delikatnie wyrównać. Odrysuję sobie tu taką linię i zetniemy to tak, że będzie to jako tako wyglądać. No więc teraz bardzo delikatnie i subtelnie musimy sobie wyciągnąć stary shifter. Prace trwają. Dobra, jeszcze raz tamtą. Ale skręt. Witajcie kochani. Dzisiaj odcinek tak naprawdę z pierwszych bardziej poważnych modów młodego driftera, czyli adaptery skrętu. Ja zamówiłem z Odessy CNC razem ze śrubami, tam jakieś wysokiej twardości i podkładkami. Są także tuleje acentryczne wahacza, oczywiście betony. W zestawie dostałem jakieś smary, pewnie do nabicia na prasce właśnie tulei. No jest oczywiście także short shifter pod oryginalny koszyk, czy jak kto woli nazywać jabłko. Tutaj mocowanie pod wodzik, samosmarująca się tulejka. Naprawdę fajnie i solidnie wykonane. Oczywiście do całego zestawu są też zamówione nowiutkie drążki kierownicze i końcówki drążków kierowniczych, ponieważ zarówno jeden, jak i drugi element będzie trzeba około 1,5 cm ściąć. W jednym przypadku gwintu, a z drugiej strony właśnie tej tulei gwintowanej. No i po prostu nie chcę męczyć się ze starymi, zardzewiałymi, zniszczonymi końcówkami i drążkami, bo odrdzewianie tego, odszczurzanie, rozpinanie, nie wiadomo czy coś się nie urwie, nie rozwali, a tak wszystko będzie złożone na nowo, nie będzie żadnych luzów, wszystko będzie pięknie sobie pracować. No więc odkręcamy sobie stare drążki. Mamy też już nowe. Są też osłonki.
No więc pierwsze użycie diaksa dzisiaj będzie. Okazało się, że trochę opornie to chodzi. Mamy tu już wszystko sobie poluzowane. Są też poluzowane tutaj mocowania wahacza, bo będziemy ściągać tuleje, żeby założyć właśnie acentryki. No więc zostawiam Damianowi kwestię zawieszenia, a sam zajmę się wymianą tutaj naszego short shifterka. Będzie on dość nisko i będzie chodził bardzo precyzyjnie. To będzie coś takiego. Zobacz, jaki teraz jest luz. No więc wyciągam sobie tutaj całe wytłumienie. No więc mamy to ściągnięte. To jest nasz właśnie wybierak. I tutaj mamy nasz koszyczek. I w ten sam seryjny koszyczek będzie wchodził nam nowy short shifter. Tak na ten moment wygląda to jeszcze seryjnie. I tutaj w to miejsce i w to miejsce będzie sobie wchodził nasz adapter. A tutaj mamy już rozebraną tą część i robimy przymiarkę nowej końcówki drążka. No więc słuchajcie, jak wygląda adapterek na lewą stronę i będzie on właśnie montowany z jednej strony tu i tu, a z drugiej tu i tu, i to poszerzy nam zakres skrętu. Żeby to zrobić, musimy sobie tutaj skrócić i drążek, i końcówkę drążka. No bo wiadomo, ten punkt mocowania nam się cofnie. No i jeszcze tak jak wspominałem, tutaj wezmę sobie tuleje. Tuleje będą mocowane tutaj. Jeszcze nie pamiętam dokładnie w jaki sposób, ale zaraz to sprawdzimy. Generalnie w zadziwiająco dobrym stanie jest dół tego auta, muszę wam powiedzieć. Ładnie zabezpieczone to wszystko. Nie przegnita podłoga. No, a ja się zabieram tutaj za odkręcanie seryjnego wybieraka. Więc tak to wygląda od dołu. To musimy sobie tutaj rozebrać. Z tej strony. I ten wodzik podłączyć pod nowy short shifter.
Dobra, więc słuchajcie, tutaj sobie już wodzik wyjąłem z seryjnego shiftera, tak to wygląda. Tutaj sobie odłożyłem drugą podkładeczkę i spinkę do tego. No i teraz możemy sobie tutaj to wyciągnąć.
Założyłeś ten drążek?
O, więc tak to wygląda. Już mamy część rozebraną. No więc teraz bardzo delikatnie i subtelnie musimy sobie wyciągnąć stary shifter. Montujemy już adapterki.
Do warszawskiej miejscowości zatrzymają się na 2 godziny od 6 do 8 i od 15 do 17. Pasażerom pozostają inni przewoźnicy.
No więc przystępujemy sobie tu do finalnego demontażu. Musimy podważyć sobie te ząbki koszyczka, który się blokuje w momencie, gdy próbujemy wyciągnąć drągala. Zobaczcie, jaki jest teraz skręt. <laughs> Wow. Słuchajcie, to jest zrobione tylko po to, żeby lepiej w mieście się parkowało. Żeby ciaśniej się zawijać. <laughs> Dobra, jeszcze raz tamtą. Ale skręt. No, jednak finalnie użyłem metody siłowej, żeby to wyciągnąć. Już wam pokazuję porównanie. To jest oryginał. A tu mamy short shifter z Odessy. Tak to wygląda dokładnie. Porównanie. Tutaj koszyczek jest w tym samym miejscu. Wydaje się teraz, że to jest dłuższe, ale pamiętajcie, że tu przychodzi jeszcze gałka, więc shifterek będzie znacząco krótszy finalnie. No więc stary koszyczek też mam już zamontowany. I możemy zrobić sobie przymiarkę, jak będzie nam to tutaj się działo. Zaraz podłączę jeszcze, wiadomo, od dołu cięgno i zobaczymy, jak to będzie śmigać. No więc rozpoczynam mocowanie wodzika tutaj naszego nowego shiftera. Oczywiście nie zapominamy tutaj o podkładeczce. Tutaj na końcóweczkę. No więc mam to zamontowane już i teraz musimy sobie tutaj tą blokadkę Zamocować. Tak jak widzicie. I to w zasadzie tyle. Short shifterek mamy zamocowany. Jedynie, tak jak mówiłem, tutaj są ewidentne luzy, ale i tak czuć, że precyzja będzie o niebo większa. Tu nie ma żadnego luzu na mocowaniu, ani też w koszyczku do góry. No i ta długość też się nam zmieniła. Będą dużo precyzyjniej biegi wchodzić. Kurde, ten próg tak mi się trochę nie podoba. Myślę, że można by go delikatnie wyrównać. Jest elegancko. Tu się czymś zaprawi i luks, albo taką płytkę się tu wydrukuje i przyklei. I nie będzie widać, że tu brakuje kawałka, a tu trochę większego. Odrysuję sobie tu taką linię i zetniemy to tak, że będzie to jako tako wyglądać. Oznaczyłem sobie ładnie tutaj właśnie linię cięcia i możemy się zabierać. No i jest taki problem. Niby pod oryginalny koszyk, short shifter plug and play, wodzik powinien tu wejść, wszystko pięknie w kalafon. Oczywiście wodzik wchodzi, da się to zamocować, już tak zrobiłem. Problem jest taki, że ociera tutaj o tą osłonę wału. No i nie założę już teraz starego shiftera, koszyk jest rozwalony cały. I pytanie, co z tym teraz zrobić? To nie może o to trzeć, się cały czas kręci. Tutaj prawa strona wisi sobie na razie na samej kolumnie. Wahacz poszedł na nabijanie tulei. No i będzie potem mocowane to wszystko. Teraz zobaczcie, rozkręciłem sobie regulację tego short shiftera i pokażę wam teraz, wkręcę go maksymalnie do góry.
W każdym razie, nawet jak jest w tym najwyższym położeniu, no to i tak to ociera, to już leży na tej osłonie. Tutaj wam pokażę. Zobaczcie. I ociera. No więc jest wyregulowane tak, że jest teraz maksymalnie to mocowanie tu do góry. No i cały czas obciera. No nie ma jak tego zmontować inaczej, nie ma opcji. Słuchajcie, a więc na początek pierwsze co sobie spróbujemy, no mam taki brzeszczot. Spróbujemy ściągnąć całą gumę z tej osłonki tu. Musimy to zrobić tak, żeby nie uszkodzić tej gumy, która jest łącznikiem między skrzynią a wałem. Więc no, ciekawe, czy ta różnica już będzie wystarczająca samej tej gumy. No więc generalnie jest straszny problem z tym wadzikiem tutaj, że nam dotyka. Wydaje mi się, że gdyby nie było tej gumy dookoła, właściwie to obręczy z gumą pomiędzy, to by to wystarczyło. Jest też takie powiedzenie, że nie ma takiego problemu, którego nie można rozwiązać siłą. No więc padła decyzja, będziemy ten metalowy pierścień zewnętrzny ścinać. No i tyle. No dobra, to jeszcze krótka prezentacja shiftera, jak działa. Jedyneczka, dwójeczka, trójeczka, czwóreczka, piąteczka. To jak precyzyjnie to chodzi. Poezja. Jeszcze wam szybko ogram, jak wygląda geometria. Zrobiły się, tak jak oczywiście podejrzewaliśmy, negatywy z przodu. I jeszcze dam wam pogląd na to, jaki jest teraz skręt.